trzydzieści główny program informacyjny Telewizji Polskiej. Joanna Dunikowska-Paś. Dobry wieczór Państwu w świąteczny poniedziałek. A dziś w programie między innymi Czas pokoju
Oto w tej stajni lud zgnębiony woła. Pociesz nas, mała dziecino.
i życzenia pokoju.
Powiedzieć tak księciu pokoju oznacza powiedzieć nie wojnie.
Drugie święta w cieniu wojny.
Rodzinny, domowy obiad jest inny, bo nie wszyscy są w domu i nie wszyscy mają dom.
Pierwszy raz w grudniu.
Wreszcie nadszedł dzień na Ukrainie, który mój mąż i ja możemy spędzić razem w katedrze.
Szturm na ratusz w Belgradzie.
Ukradliście nie jeden, ale tysiące, tysiące głosów.
Trwają święta Bożego Narodzenia. W wigilijną noc w kościołach w całej Polsce odbywały się pasterki. To jedna z wielu dobrze znanych świątecznych tradycji. Są też tradycje znane tylko lokalnie. Wszystkie sprawiają, że w tym wyjątkowym czasie czujemy się wspólnotą. Tomasz Marzec.
Jezuniu mały, nie mamy kościoła. Oto w tej stajni lud zgnębiony woła.
Tu najpierw była kolenda. osiemdziesiąt lat temu w Wólce Łabuńskiej na Lubelszczyźnie nie było kościoła, ale pasterka odbyła się i tak. Wtedy proboszcz odprawił ją w stodole jednego z gospodarstw. Obecny poszedł w jego ślady.
Co widać, tutaj gromadzimy się w osiemdziesiątą rocznicę takiej pierwszej pasterki.
Moja babcia obecnie jeszcze nadal żyje i pamięta wszystko. Ona nam odtworzyła tą kolendę.
Były kolendy doskonale znane i ta napisana na pierwszą pasterkę przez babcię pani Justyny.
Patrz, jak łzy z, z oczu płyną. Wysiedleni i zbłąkani.
Słowa napisane w czasie wojennej zawieruchy aktualne są także dziś, zwłaszcza tu, na Ukrainie.
Swoim narodzinami wprowadził nas w Boży wymiar.
We Lwowie pasterki były przede wszystkim modlitwą o pokój.
Ponieważ Jezus Chrystus przyszedł na świat z orędziem miłości i pokoju do wszystkich.
Wojna zmieniła te święta także w liturgicznym wymiarze.
Ojcu i Synu i Świętemu Duchowi, нині повсякчас.
W Olsztynie w grekokatolickiej parafii po raz pierwszy odprawiano pasterkę zgodnie z zachodnim kalendarzem. Nie kalendarz, ale intencja była najważniejsza.
Pokoju, który będzie nas kształtował na co dzień, pokoju, który będzie uczył nas szanować drugiego człowieka.
Boże Narodzenie to przecież Jezus, który przychodzi. Przychodzi do Twojego serca, do Twojego domu, do Twojej rodziny. Przychodzi do Ciebie.
Przypomniał prymas Polski na pasterce w Gnieźnie. Arcybiskup Grzegorz Ryś w Łodzi zachęcał, by wiarę w to przyjście przeżywać z ufnością dziecka.
Najpierw by to znaczyło, że przeżywamy wiarę jako jedno wielkie obdarowanie. Bo dziecko w ten sposób przeżywa życie, jako jedno wielkie obdarowanie.
Te najbardziej malownicze pasterki to oczywiście Podhale.
Bóg porzuca niebieskie królestwo, aby wejść do trudów i znojów mojego i Twojego życia.
Tradycyjne pasterki rozpoczęły obchody świąt Bożego Narodzenia. Dla niektórych są ich najważniejszą częścią.
dwudziesty piąty grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Tomasz Marzec, dziewiętnasta trzydzieści.
Pierwsze wolne święta
O pokoju odrzucanym przez logikę wojny i o pośpiechu obojętnego świata.
Bożego Narodzenia od PiSu.
Między innymi o tym mówił wczoraj podczas tradycyjnej pasterki w Bazylice Świętego Piotra papież Franciszek.
Bez pasków nienawiści.
Watykan pełen jest wiernych, którzy chcieli właśnie tam świętować Boże Narodzenie. A co mogli jeszcze usłyszeć od papieża? To pytanie do Urszuli Rzepczak, która jest w Watykanie. Dobry wieczór, Ulu.
Dobry wieczór. Papież przestrzegał, by nie traktować Jezusa, który właśnie się narodził, jako bożka wydajności, a jako tego, który wkroczył na drogę małości, jak to określił Franciszek. Zapewnił, że Bóg traktuje wszystkich nie jak liczby, ale dostrzega oblicze każdego z nas. Zaapelował także o pokój, o zaprzestanie działań e, wojennych wszędzie tam, gdzie toczą się wojny, gdzie trwają konflikty, o wprowadzenie dialogu i stabilizacji. Narodziny Jezusa papież Franciszek w czasie pasterki wpisał w kontekst wielkiego spisu ludności króla Dawida. Skromne narodziny Boga, które zauważyli początkowo tylko pasterze, w kontraście do żądzy potęgi władcy Izraela.
Del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
Podczas gdy cesarz liczy mieszkańców świata, Bóg wkracza niemal po kryjomu, podkreślił papież i przestrzegł przed pogańskim wyobrażeniem Boga jako możnego władcy i przed przeżywaniem świąt w cieniu bożków doczesnego sukcesu i konsumpcji.
La pace sia con voi. Dio che ha tagliato la sgobba della princesa Lui invece non usa la bacchetta magica, non è un Dio commerciale del tutto e subito.
Bóg nie używa magicznej różdżki, nie jest komercyjnym bożkiem wszystkiego i natychmiast. Nie zbawia nas naciśnięciem guzika, lecz staje się bliskim, aby zmienić rzeczywistość od wewnątrz.
Non ci salva premendo un bottone, ma Lui si fa vicino.
Papież podkreślił, że Bóg narodził się dla wszystkich. To idea, która szczególnie w Watykanie łączy wiernych z całego świata.
Przyjechaliśmy na dwudziestą piątą rocznicę ślubu naszych rodziców. To wspaniałe otrzymać błogosławieństwo papieskie stojąc tu, na placu Świętego Piotra i słuchając mądrych słów.
Jesteśmy katolikami, mieszkamy tutaj.
Jesteśmy Polakami. No i mieliśmy bardzo dużo ochoty tutaj przyjechać. Właśnie dzisiaj nam